Halo, halo, dzień dobry, witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku Koziorożca. Zapraszam Was, moi drodzy, na przekaz horoskop na styczeń dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Na wstępie informuję Was, że te czytania są czytaniami ogólnymi, więc mogą, ale nie muszą pasować, rezonować z Waszą sytuacją. To jest dość ważne. Tak właśnie w czytaniach ogólnych bywa, ale mimo wszystko zapraszam Was bardzo serdecznie. No dobrze, no to zaczynamy. Styczeń dwa tysiące dwudziesty pierwszy dla osób spod znaku Koziorożca. I patrzymy sobie, co tutaj karty mają Wam do przekazania. Wchodzicie ze swoją energią, więc bardzo fajnie. Zaraz będziemy opowiadać. Dobrze, moi drodzy, karty pokazują, ym, może być tak, że w styczniu będziecie ym, obdarowywać kogoś jakimiś prezentami. Może być tak, że to Wy otrzymacie coś od kogoś, albo Wy będziecie komuś coś dawać. Moi drodzy, mówię wszystkie możliwości, bo to jest czytanie ogólne. To jest energia dawania i brania, więc tak tutaj może być. Albo Wy otrzymujecie prezenty, coś fajnego, albo Wy kogoś obdarowywujecie i po prostu ktoś z tego tytułu jest przeszczęśliwy. Jeśli chodzi o pracę i o finanse, karty pokazują, moi drodzy, jesteście stabilni. Nie jest źle. Tak mi tutaj karty pokazują. Dla osób, które szukają pracy, karty mówią, że możliwość jakiegoś wyjazdu, przemieszczania się, coś tutaj takiego, ewentualnie rozwiązywania problemu, bo być może gdzieś szukanie tej pracy bardzo Wam w głowie siedzi i karty mówią, że no w styczniu to jeszcze nie jest do końca ten czas, ten moment, gdzie te Wasze problemy się rozwiążą, gdzie w Waszym życiu tak się poukłada, jak Wy tego planujecie, moi drodzy, ale ogólnie nie jest źle, naprawdę, finansowo jesteście spełnieni, macie te pieniądze, więc wszystko jest ok. Karty mówią, że mm, pod względem finansowym jest bardzo stabilnie, tak? Jeśli chodzi o uczucia i o emocje, yy, karty pokazują, moi drodzy, że niektórzy z Was yy, chcieliby domknąć yy, pewien yy, etap w swoim życiu. Karty mówią, niektórzy z Was w styczniu, niektórzy z Was podejrzewają o zdradzie partnera, partnerki. Podejrzewają, że coś jest nie tak w tej relacji, w tym związku. I karty mówią, że odkrycie tej tajemnicy, odkrycie tajemnicy na temat osoby innej, na temat romansu, na temat zdrady przyjdzie do Was i Wy po prostu w styczniu będziecie mieli już tego wszystkiego dość i Wy będziecie chcieli to wszystko um, wyjaśnić, aczkolwiek karty mówią, że styczeń to nie jest jeszcze ten czas, kiedy uda Wam się te problemy rozwiązać, kiedy uda Wam się to wszystko wyjaśnić. W każdym bądź razie Wy będziecie chcieli wyprowadzić się, odwrócić się, albo poprosić tego partnera, partnerkę o wyprowadzkę. Wy będziecie chcieli coś zamknąć, nie mówię, że do końca zamknąć, zakończyć, ale coś domknąć na tyle, żeby po prostu łatwiej Wam było później podjąć jakąś decyzję. Jeśli chodzi o przebaczenie, o wybaczenie, o darowanie win, to karty pokazują, że w styczniu nie będzie Wam łatwo. Nie będzie Wam łatwo wybaczyć, przebaczyć komuś. Tak mi tutaj karty pokazują, moi drodzy. Dla osób w stałych związkach, dla osób, które, u których wszystko jest ok, karty pokazują, jakieś coś nowego się przed Wami otwiera. Jakaś nowa możliwość, jakieś takie mm, docenianie większe. Będziecie się bardziej między sobą doceniać. Będziecie bardziej wdzięczni za to, że jesteście y, ze sobą, że możecie być ze sobą. Tak mi tutaj, moi drodzy, karty pokazują. Ja myślę, że nawet jeśli, y, moi drodzy, dowiecie się o tej zdradzie partnera, partnerki, to ja myślę, że ta osoba mm, i tak nie będzie y, chciała zbyt długo być w tej relacji z tym kimś innym. Ja myślę, że te takie chwilowe uniesienie, zawirowanie, ten romans, to gdzieś odchodzi od Was, to gdzieś, jeśli będziecie w stanie w późniejszym czasie spróbować porozmawiać z tą osobą, wybaczyć, darować jej, to karty pokazują, że są szanse na to, żebyście odbudowali tą relację, ale nic na siłę w styczniu. Nie kierujcie się bardzo mocno swoimi emocjami, bo karty mówią, możecie być troszkę bardzo zdenerwowani, to się nie ma co dziwić, więc tutaj karty mówią, zwracajcie uwagę na swoją emocjonalność, tak? Jeśli faktycznie tutaj jakaś zdrada, tajemnica na temat partnera, partnerki, coś wyjdzie na jaw, to karty mówią, um, spróbujcie pobyć samemu ze sobą, ze swoimi myślami, nie próbujcie tego rozwiązywać od razu, bo karty mówią, to nie jest sprzyjający moment. Dobrze. Moi drodzy, ogólnie karty mówią, żebyście kierowali się w styczniu swoją intuicją. Będziecie mieli ją bardzo wyostrzoną i warto naprawdę kierować się tą intuicją, bo ona pomoże Wam dostrzec wiele spraw, spojrzeć na wiele sytuacji w życiu inaczej. Nie kierujcie się sercem, kierujcie się rozumem. Karty ogólnie mówią, że dużo osób z podznaku Koziorożca w styczniu będzie bardzo aktywnych, będzie bardzo kreatywnych, bardzo dynamicznych, bardzo pomysłowych. Wszędzie Was będzie pełno. Karty mówią, że będziecie mieli świetny kontakt z rodziną, z przyjaciółmi, z tymi osobami, które przebywają gdzieś daleko od Was, za granicą. Tutaj jest odnowa relacji, odnowa więzi. Bardzo tutaj fajnie się, moi drodzy, u Was pokazuje. I rada dla Was jest, dla Was jest dwójka mieczy. Moi drodzy, nie blokujcie się. Nie zamykajcie się, nie izolujcie się od ludzi i nie blokujcie się w swoich myślach. Nie siedźcie w swoich negatywnych myślach, bo to nie jest dobre. Wylosuję jeszcze dla Was przesłanie anielskie na styczeń. Radość. Radość płynie z poczucia łączności z Bogiem. Dzięki niej doznajesz oświecenia.
Pielęgnuj tę cnotę, dostrzegając boski pierwiastek we wszystkim, czego doświadczasz. Przeniknij pozory i odszukaj światło w duszy każdego człowieka. Dzięki temu w pełni zdasz sobie sprawę z cudu stworzenia, a radość rozpali Twoje życie. Ciesz się wszystkim, ponieważ radość to klucz do osiągnięcia oświecenia. Raduj się życiem. Afirmacja: we wszystkim znajduję radość. Moi drodzy, ja Wam życzę tego z całego serca, żeby Wasze marzenia się spełniły. Radujcie się życiem. Moi drodzy, dużo zdrówka Wam życzę i samych cudowności w styczniu. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!